Cześć wszystkim. Tak się zastanawiałem, czy w ogóle powinienem nagrywać tego shortsa, czy nie, bo ja mówiłem na zakończenie wcześniejszego live'a tydzień temu, że w dzisiejszą sobotę spotykamy się o godzinie 19. Ale ponieważ ludzka pamięć jest zawodna, więc tak nawet profilaktycznie postanowiłem nagrać tego shortsa jako przypomnienie o tym, że dzisiaj o godzinie 19 spotykamy się na live'ie tematycznym, który będzie poświęcony zagadnieniu związanemu z wyborem nowego papieża. Habemus Papam. Mamy papieża. Taki jest tytuł dzisiejszego spotkania. Chciałbym podzielić się pewnymi refleksjami związanymi z tym tematem, tym bardziej, że byłem o to przez Was proszony i odnieść się też do tego, co Słowo Boże mówi na ten temat. Więc do zobaczenia wkrótce.